A czy uważasz, że gdyby było więcej e, wiedzy religioznawczej w Polsce, więcej wiedzy w dziedzinie liturgiki, więcej rzetelnej znajomości Biblii, encyklik papieża Jana Pawła drugiego na przykład, to byłoby mniej wierzących w tym kraju?
Wiesz co, nie, to, to na pewno nie, bo te encykliki są trudne. Biblia tak naprawdę jest śmiertelnie nudna. Ludzie w ogóle nie czytają książek, a co dopiero Biblia. Nie wierzę w to nawet tym, którzy mówią, znam świetnie Biblię, że znają. Oprócz oczywiście księży, którzy się tym zajmują. Ale gdyby w szkołach było religioznawstwo w ogóle i gdyby nam się udało prowadzić takie zajęcia, gdzie się porównuje różne, różne religie, gdzie wiadomo, kim jest Allah, a kim jest Budda i czym się różni monoteizm i tak dalej, i tak dalej od innych religii, to ja myślę, że zwiększyłby się poziom tolerancji z całą pewnością. Mnie na przykład przeraża, jak ja mam zajęcia z moimi studentami z Tomasza z Akwinu, czy świętego Augustyna, czy Abelarda, bo robimy w ramach kursu po prostu, w ramach historii filozofii moralnej robimy filozofię chrześcijańską. Ich bardzo nikły poziom wiedzy wyniesiony ze szkoły. Właściwie pewne, no, pewna wiedza powinna być, no ja nie wiem szczerze powiedziawszy, czego uczą na tej katechezie, że po prawie siedmiuset godzinach katechezy od przedszkola do matury młodzi ludzie nie znają Nowego Testamentu, nie znają Starego Testamentu, nie wiedzą, co to są.
Oj, no czego uczą? No modlitwy, no.
No, uczą modlitwy, uczą, że aborcja jest zła, że homoseksualizm jest zły. Ja to rozumiem. siedemset godzin?
Tak.